Witaj. Wczorajszy dzień ze Słowem był ważny. Słowo Boże objawia nam Boga. Przytulenie się do Słowa to jest niesamowita rzecz. Nektar z nieba, bo tak nazwaliśmy nasz projekt, to jest właśnie karmienie się Słowem Bożym. To, co daje nam życie. Uczniowie w którymś momencie zapytali Jezusa: Panie, do kogóż pójdziemy? Przecież Ty masz słowa życia wiecznego. Ty masz słowa, które dają nam życie, dają nam wzrost. I nawet jeśli wykonując wczorajsze zadanie nic nie usłyszałeś, to bądź pewien, że On mówił. W mówieniu Boga też nie chodzi o to, by rozumieć, ale by słuchać, aby napełniać się Jego słowem, aby wzrastać, aby nabierać kierunku, bo Słowo Boga jest kierunkowskazem. Jest lampą, która pokazuje Ci kolejny krok w ciemności. Dzisiejsze słowo mówi do nas: według waszej wiary niech wam się stanie. Dziś Pan pyta nas o naszą wiarę. Więc ja pytam Ciebie, jak wygląda Twoja wiara? Czy możesz dziś powiedzieć, że w stu procentach ufasz Bogu? Czy gdybyś płynął dzisiaj łodzią i Jezus powiedział Ci, wyjdź i chodź po wodzie, to masz taką wiarę, żeby iść po wodzie? Czy wierzysz, że Bóg chce dla Ciebie tego, co najlepsze? Jaka jest Twoja wiara? Zadanie na dziś polega na tym, aby posłuchać swojego serca. Dlatego połóż rękę na swoim sercu i pomódl się o przymnożenie wiary, by Twoje serce zostało uzdrowione, by uzdrowione zostało w Tobie to, co jest chore i słabe. Zwróć uwagę na intencję, z jaką się modlisz, bo to intencja jest najważniejsza.
Panie, oddaję Ci dziś to, co przeszkadza mi ufać Tobie. Oddaję Ci wszystkie blokady, które nie pozwalają mi za Tobą iść. Uzdrów moje serce z niewiary. Daj mi serce wierzące. Daj mi serce, które będzie ufało Tobie. Abym nie mówił tylko słowami, że Ci wierzę, ale bym, ale bym był w tym przekonany w stu procentach. Jezu, ufam Tobie. Amen.